Szanowni mieszkańcy gminy Świdwin, Szanowni Państwo. Składając Państwu życzenia wielkanocne w minionym roku, nie przypuszczałem, że kolejne święta Zmartwychwstania Pańskiego będą naznaczone obawą o zdrowie, przepełnione troską i niepokojem o przyszłość. Ostatni rok wniósł w nasze życie wiele niespodziewanych zmian. Tegoroczne święta Wielkiej Nocy będą również różniły się od wszystkich dotychczasowych. Dla wielu z nas będzie to czas ograniczonych kontaktów z najbliższymi. Szanowni Państwo, przed nami święta, w czasie którym koncentrujmy się na naszej najbliższej rodzinie, na naszych domach. Dzięki temu to też mogą być wyjątkowe święta. Niosą one piękne przesłanie zwycięstwa dobra nad złem, zwycięstwa życia nad śmiercią. W obecnym czasie tego dobra doświadczamy bardzo dużo od wielu, a szczególnie od wszystkich, którzy walczą z wszechogarniającą nas pandemią koronawirusa. Mam nadzieję, że z tym przesłaniem uda nam się tę chorobę wspólnie pokonać. Drodzy Państwo, na ten szczególny czas życzę przede wszystkim zdrowia, pogody ducha, radości, uśmiechu i optymizmu, bo jest on nam wszystkim potrzebny, abyśmy z tego wszystkiego mogli wyjść zwycięsko. Wesołych świąt, wesołego Alleluja.